Good morning, Kambodża! Słuchajcie, kolejny dzień, kolejne przygody. I tak jak mówiłem wcześniej, w poprzednim odcinku, dzisiaj jadę podpisać kontrakt, ale najpierw na siłkę, nie? Także czeka nas dzień konkretny. Chodźcie ze mną, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Pozdrawiam wszystkich cieplutko, bo u nas jest coraz cieplej się zaczyna robić. <laughs> Na razie. Także jestem dzisiaj, no dzisiaj jestem zarobiony, nie? Dobra, idę ćwiczyć. No, ja już jestem po siłce, wykąpany, czekam teraz na sygnał. Pojedziemy tą umowę podpisać, ja się zapytam od razu. No tutaj to będzie chyba do przewidzenia, że stracę tą kaucję, nie? No ale trudno. Jest na tyle tanio tam, że można sobie na to tam nie często, ale czasami pozwolić, nie? Także czekam teraz tylko na sygnał i jedziemy. Najważniejsza sprawa, muszę się zapytać, czy ja mogę z tego routera, bo on jest na przykład naprzeciwko moich drzwi wejściowych tak naprawdę, nie? Także tam no sygnał te 20, 30, coś takiego, mniej więcej 25 do 30, coś takiego jest. Chyba było w poprzednim apartamencie, w tym pierwszym tak, nie było dramatu, nie? Tylko tak, muszę się zapytać, czy ja mogę tam przewód LAN pociągnąć, nie? Przez ten korytarz naprzeciwko dziurkę wywiercę i miałbym już w pokoju ten przewód, nie? No muszę się to zapytać, czy ja mogę coś takiego zrobić. A, i te półki. I te półki, czy mogę tutaj, które mam tutaj w kuchni, bo tam też nie ma półek, nie? Muszę się też zapytać, czy ja mogę te własnoręcznie zrobione półeczki tam przynieść i też przykręcić, nie? Na tej samej zasadzie, na kątownikach, nie? Także żeby coś było wyżej, bo jest taki dosyć mały ten blat roboczy, nie? Ale dobra, to zobaczymy. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Jedziemy podpisać kontrakcik. Już kolega czeka na zewnątrz. No i parę ważnych rzeczy się spytać. To jest bardzo ważne. O, hello brother. You have right yesterday. You have right. I pay for this month. I already pay.
I already paid for this month, you know.
Oh.
For apartment, yeah. For this one. Yeah. I pay for this month, you know.
Oh, ask owner back the money for the rent.
Maybe the owner, no, deposit lost, but you know, but money for this month maybe.
Yeah, because what should
Yeah? You say because this owner not speak English, you know?
yeah, so what should we explain them, like we need to go abroad as soon, family. We say something like this maybe. Yeah.
Yeah. Maybe you know. No dobra, to jedziemy. Jedziemy. Zobaczymy, co da się zrobić. Kolega przede mną zapierdziela czasami tak szybko, że nie mogę zdążyć. Aż ryzykowne takie prędkości na mieście. Wolnij trochę. Wolnij. Bo zabijasz nas. Kurde, zapierdziela jak mały. Też. Hmm?
ចូលក្នុងណាចូលក្នុងបន្ទប់ណា
Here.
ចាដាក់ទៅណាក៏បានខាងនោះអស់
Here, motorbike?
ពេលគាត់នៅក៏ដាក់ខាងនោះក៏បាន When you stay, you put there or here, no problem.
ចា
Ah, here.
អត់ចាប់ទេចា ថ្ងៃទៅនេះ កណាគេដាក់ទៅ សួស្តី brother.
Okay. Ah, Sus Dave. <laughs> Yeah.
Go inside. I
យ៉ាមែនប្រុសស្អាត ប្រុស5ដុល្លារបាន
Okay.
អើយជាឯងទេមិនដាក់ទេ
អើ
Oh, I have one question. Can I put cable this and for my room?
គាត់មាន ខ្សែរបស់គាត់ អាច
I have a cable, you know, long. Only put this and small hole and I have, you know, here and put to the my room, you know.
ដាក់មកចាចូលឲ្យរួច អូលោកអីគេអស់ណា
I don't know how to do it.
បើគេដាក់ ចង់
Hmm? I can do, no problem.
5 or 5 7.
This is his number.
No, when he come, you can talk to him.
But when he come, he speak English.
When you stay.
But I make myself, no problem. Yeah.
Yeah, but you can talk to him.
You have steps, you know.
Yeah, I have stuff.
You have, they have, but
Yeah.
Yeah, but the problem, I don't want you to drill in the wall to.
I can. It's no problem. For me, it's the 4 minutes. Okay. Here.
yeah.
It's for the gate outside.
Are this for outside?
Yeah.
Aha.
Always we lock.
Aha.
And you can move something.
Yeah. This is everything is already?
Yeah, ready, only power.
Ah, shower.
Power maybe he change, he fix on Saturday.
Aha.
Yeah.
Ah, it's fridge is working, everything.
Yeah, it's working. All work and gas also work.
It's working. And but gas, aha, gas.
Yeah. No, I turn on.
Okay.
I just off for the gas.
Ah, okay.
I just, yeah. Yeah.
Oh, working here.
And I turn off when you
Oh. A little bit open and
yeah, and then you pull the small one bottle from here.
ah, it's small.
Yeah, if not work, you can pull this one like this.
Aha. Aha, aha, okay.
Yeah. But anytime, no worry, just turn this one. But now I have close.
Yeah. You close now. Okay, okay. This is full bottle or not? What do you think?
Yeah, a little heavy, lah.
Heavy?
Yeah, maybe full.
Yeah, maybe. Yeah.
Normally we charge $14.
$40. This, yeah, because I have this one. Yeah? I think maybe here. Yeah.
Why you have to put this one?
Yeah, this is, you know, for drill, yeah.
Here better.
Here?
Yeah, here better, easy for you to take.
You think? Maybe.
But over there you have to. But you can move free to there.
Ah, maybe. Ah, where is electric?
Electric only here.
Only here.
But over there you can use it there.
Ah. Ah, maybe.
But for this one I think here better.
Ah, it's possible the drill because here is.
Oh, drill inside?
No, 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 no inside. Only here for you know.
Only here. Yeah. But here better.
It's safely? It's safe.
Yeah.
No, no water inside in the wall. <laughs>
Here better.
No water.
Yeah. Check with Mr. T.
Yeah. Okay. Wejście do mnie, nie?
បាទ តែមិញខ្ញុំសួរ គាត់ គ្រូហើយអញ្ចឹងណាគាត់ចាំសុំយោបល់ ទៅគ្រូ
A tu u góry jest o.
Router jest tu.
សិនទៅ ដល់ពេលឥឡូវគាត់ប្រាប់ទៅហើយអញ្ចឹងណាវាដល់ខ្ញុំ
Dobra, router.
ម្ចាស់
Możesz
A tu jest ściana do pokoju, nie? No.
zrobić.
No.
Wiesz, co możesz zrobić? Masz jakąś drabinkę albo coś, na co wyjść, żeby zobaczyć, jak są wpinane, bo wpinają po kambodżańsku, czyli od góry, to jest, powinien być do góry nogami ten router założony. Dlaczego? Dlatego, że tam, gdzie są wtyki i nic nie jest wpięte, to wpada tam kurz, a jak jest od dołu, są te wtyki, to nic tam nie wpada.
No, no.
Wiesz, o co chodzi? Kurz raczej do góry nie idzie, raczej się osadza.
No, no, no.
Więc to jest gorzej założone. No ale to nie ma to żadnego znaczenia dla ciebie, po prostu że wcześniej się router zjebie.
Mhm.
Natomiast jakbyś wyszedł na drabinkę, zobacz, do którego jest z tyłu będziesz miał takie lanowe wejście.
Aha. Ladder.
The step, huh?
Yeah, step.
Yeah.
Yeah. I will check, okay? Yeah. Poczekaj, poczekaj. Poszła.
Natomiast jest taka stara sztuczka z routerami,
Mhm.
bo Router, jak sobie popatrzysz z tyłu, tam gdzie ma wpięcia do lanów, czyli do tych takich, do kabli jak do komputera, co takich telefonicznych, tylko innych.
No. Zawsze jest jedno wejście innego koloru i cztery wejścia jednego koloru, nie? Jakoś tak.
Dokładnie. I gdzie wchodzi internet do tego routera? Ten kabel, który wchodzi, najczęściej ludzie podpinają do tego właśnie kolorowego.
Mhm.
Ale często routery, jeżeli przepniesz ten kabel, wepniesz go tam, gdzie wychodzą lany, on też powinien działać.
No.
I działa lepiej wtedy.
Powinien. No to poczekaj, zaraz zobaczymy, bo tam już pani niesie tą drabinę. Mam nadzieję, że tutaj.
O, no to super.
Czekaj. Nie wiem, czy to się tu nie spi. Co to za drabina? Gdzie? Ja się z tego nie.
I nie mów do...
Wiercił dziurę i go przeciągnął u góry, nie? O.
នេះទៅយើងធ្វើឲ្យ គាត់ទៅដល់
No.
Widzisz, o.
I z internetem, jeżeli powiedz jej, że jest bardzo dobrze zrobione. Niech się cieszy.
Jest, jest, no. Czekaj, czekaj.
Router często przydziela najpierw na, wiesz, linię, a potem na Wi-Fi, bo tak jest to ułożone, wiesz, w
ឲ្យជាង ពួក ជាង អ៊ីនធឺណិត វាមក
Mhm.
protokole. Pierwsze idą na linię, potem idą na Wi-Fi.
Mhm.
Więc ty jakby masz wcześniejszy IP, no, <laughs> że tak przydziela ci, wiesz, wyższy numer.
Mhm.
ផ្ទះខ្ញុំផ្ទះកែងផ្ទះ
Czyli potencjalnie
No, no.
ផ្ទះអ្នក
możesz mieć lepszy internet niż sąsiad, który używa Wi-Fi.
No, no, no właśnie, no właśnie, kurde.
Po prostu.
I to jest.
Ale to zobaczysz, mówię ci, najlepiej zobaczyć to wieczorem.
ពេលបង
Ja no tak, bo teraz to każdy ten, nie.
យើងថា
No zgadza się.
Część ludzi w pracy, może akurat sąsiad wysyła live'a, bo jest youtuberem, to może sąsiad akurat właśnie coś robi, wiesz, o co chodzi.
No, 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 no. Tak.
Nie live'a, tylko może wysyła filmik, ten.
Mhm. No, no.
Natomiast rzeczywiście patrz sobie na meterze tym takim jakimkolwiek, netmeter, inna sieć po prostu, no, inny operator.
Silna sieć, no, no. Mhm. Nie patrz. Tu wchodzę, drzwi są, nie?
No.
I teraz to jest tak jakby mini salonik, ja tu postawię tą rogówkę, bo jest w tym.
No, no, no.
Tu jest lodówka, tu jest kuchnia. O.
No.
Tu mam kuchnię, jest ten, tu.
No to pokój z aneksem.
Teraz tak.
Nie, to masz osobną tu.
Osobno, słuchaj, tu jest kibel z tym, z prysznicem, nie? I teraz tu jest osobno, słuchaj, sypialnia, nie? Jeszcze.
A.
Za drzwiami.
Co masz za oknem?
Za oknem mur, <laughs> ale już jest jaśniej, bo tu widać, nie? Tu widać tam następny apartament.
Wiem, o co chodzi, no ale szkoda, że nie masz widoku za oknem. Za oknem masz widok na mur, no.
No, mam widok na mur, ale tą rogówkę z sypialni, to tą zabiorę i postawię tutaj, kurde.
No a tam. Na przykład.
No, no ty, no to dobrze, nie? Zobacz, patrz, jest, kurde, patrz, jest sypialnia.
Jasne. Przestawiaj ten narożnik, tam se weź go do tego pokoju z aneksem.
Tu, no, ty, no kurde.
Stolik gdzieś przestaw, Bardziej, a tutaj se zrób taką część, wiesz, relaksacyjną do siedzenia se.
Mhm.
Nie ma telewizora, widzę.
Ty, no. Nie, nie ma to, ale ja nie używam. Po co ta klima tu chodzi? Tu jest chłodno. Na co na tą klimę?
Fajne, szkoda, że nie wziąłeś tego po tym, po góralu. Tego, co ja mu znalazłem, to za stówkę.
Ale widzisz, to nie wiadomo, czy to jeszcze jest, wiesz.
No nie, no jasne. I już se teraz
Go now?
Yeah, madam come down.
Hey, give me location this place.
zapłacisz, no to ona już będzie miała. Wiesz, o co chodzi? Oni lubią brać tak, że brać z góry
Okay. Where is owner?
He said he come.
za czynsz, a z dołu za
He come here, okay. No, także co, słuchajcie, wygląda na to, że kontrakt jest podpisany, pieniążki zapłacone, także mam parę dni na przeprowadzkę. Już dostałem klucze, już mogę, słuchajcie, już mogę tam część rzeczy przywozić sobie, ustawiać. Jest fajnie, nie? Jest fajnie, jeszcze tylko ten prysznic niech mi zrobią, prawdopodobnie w sobotę albo w niedzielę, bo ta deszczownia jest tam praktycznie nad muszlą nad wszystkim, przecież papier toaletowy, wszystko by było mokre. Ale powiedziała, że to zrobi właścicielka. Jeszcze z tym przewodem będziemy rozmawiać z jej mężem, nie? Z tym przewodem, żeby tam pociągnąć od razu do mnie do pokoju, nie? Przewód tylko. I to by było na tyle. A teraz jadę do rura koleżance pod zlewem się odkręciła i woda leje się, nie? No ja pierdzielę, no trzeba... Ja jako wszechstronnych zdolności człowiek myślę, że zdam radę zrobić to, nie? Także <laughs> jedziemy. W związku z tym, że tej palmy nie będzie gdzie tam postawić, to robimy niespodziankę Adamowi i wbijemy mu tą palmę. Tą palmę. Zawieziemy mu w prezencie palemkę. No. Weź to. <clears throat> Przytrzymaj. No, ale to cię ciężkie, bo to podlewałem, kurwa. Tu. You set? What? Helmet, yeah. You here, tu palma, a tu mnie.
No. Jedziemy. No, no dawaj, siadaj tam. No, ciekawe, czy się Adam ucieszy z palmy. Zobaczymy. Zobaczymy. O, ktoś tam. Jacyś goście chyba są. Jakieś motory stoją. Już. Ja pierdzielę, co to za zlot? Wait. Wait, wait here, wait. Wait. Oh. Oh. O, Stefan. Oh. Siemanko. Prezent ci niosę. Nie przeszkadzam, tylko postawię.
Chodź, nie?
Co?
Chodź, ale ja latam.
Cześć, cześć.
Cześć, Waldi.
Cześć.
Dzięki.
Masz palmę? To jest ta zarąbista palma, bo ja się przeprowadzam i nie mam gdzie tam je postawić, nie?
Kurde. No. Tak? Ty, to nagram cię i cię od razu tego.
No dobra, dobra, no.
To podejdź, jak chcesz.
No, przywiozłem, Adam się ucieszył. A dobra, dobra, no. Hello, Tuesday. Tuesday.
Ty możesz też usiąść, nie?
Nie, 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 bo jadę, bo wiesz, on...
Waldi jeszcze się zjawił.
Siema.
Słuchaj, Waldi prezent przywiózł.
Prezent jest.
Wpadajcie na kanał Waldi w Azji.
No właśnie, Waldi w Azji. A tu prezent dla Adama. O, z doniczką ładnie.
Piękno.
To jest ta palemka właśnie.
No.
Wiesz, która to jest? To jest właśnie ta, nie?
Ja wiem, wiem, to jest taka...
I fajnie dla niej miejsce jakieś takie dobre znaleźć, nie? Ona jest przesadzona teraz do dużej...
A słuchaj, a te takie białe to co? Nie, nie.
To jest końcówka, bo już doniczka była za mała, nie?
Ale nie, tutaj takie białe na liściach.
Tak, tak, to jest wysuszone, nie?
Aha.
To nie jest żaden szkodnik ani nic, tylko że ona była już w małej doniczce i korzenie były <laughs> hello, Siri.
Dobra.
I... Yeah, the same. Yeah, this palm tree, the same.
You can put any place.
But small. But this is very good, very nice palm trees, you know? No i teraz tak. I ona już jest przesadzona, także jej nie trzeba przesadzać przez nas 3 lata, nie? Spokojnie, nie?
A.
Chyba że do ziemi gdzieś się będziesz chciał włożyć, nie?
Do twojej ziemi.
Chyba że... <laughs>
I nazwę ją Waldi wtedy.
O, może być, może...
No, to jest, będzie Waldi nazwana.
To będzie Waldi palemka wtedy, no.
No, palemka Waldi, trzeba dbać.
No, cieszy się?
Cieszę się, bo ja teraz jestem roślinny, nie?
Na etapie, no właśnie, a ja miałem zabrać do nowego tego i...
Chłopie, na trzy streamy jadę jakieś tego, tu mi się coś na tym kiku zaczęło walić, wiesz, bo to bitrate'y, bo to nie to, bo tamto, tu ludzie, jej muszę pomagać, wiesz wszystko.
No, no. No, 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 no. Patrzę tu tyle motoru, mówię, co jest?
No.
Ale dobra, przyniosłem to, bo mówię, parę dni i będę się przeprowadzał, także ten.
Bardzo ci dziękuję.
Ale wiesz co, mam jeszcze prośbę taką malutką do ciebie, żeby jeszcze raz wiertarkę <laughs> pożyczyć, tak?
No. No, dobra.
Kurde, bo w tamtym tym, wiesz co, będę musiał wywiercić otwór na przewód.
Chcesz cementu trochę państwowy.
Nie, <laughs> nie.
I to chińska firma jest tak naprawdę.
O, także widzicie, znowu wiertarka idzie ten, nie? Także
A ty po wiertarkę przyjechałeś jak kwiatki, to no, no, mam tego, nie?
<laughs> taki pretekst, kurwa. No, nie, bo fajną chatę znalazłem, mówię, kurde, spadam, nie?
Ale gdzie jest? Ogrodem? Mieszkanie.
No, jakby był w ogóle to <laughs> mieszkanie, no dwupokojowe, nie, wiesz.
No to mieszkanie, no.
Nie studio, tylko, wiesz, dwa pokoje, nie? Także za $150.
O kurde, to już tak, takie ceny, w ogóle na mieście są takie ceny.
No, rewela.
Piwo gdzieś po pół dolara w knajpach nawołują, fajne knajpy, ludzi nie ma, nie?
No, tak. No, no.
Nawet za pół, darmo byś rozdawał, nie wiem, czy by ktoś usiadł.
No. To Wiktor mi mówił, że mówi, szkoda, że nie wziąłeś tego mieszkania po Góralu, nie? Bo on miał za $120, nie? Mieszkanie, nie?
A daj spokój, kurde, to już to.
No, ale jakieś ponoć fajne, nie? Wiesz.
Ale nie, straszne ceny spadły, nie?
Spadły ceny, nie?
Bo ruchu nie ma w ogóle, już na przetrwanie idą przecież hotele, zamknij knajpę, nie?
Jest grubo. No, no, jest grubo. Ja słyszę od tej owner, od tej właścicielki, tej dzisiaj słyszałem, nie?
No, no.
Dramat, nie? Nie otworzą.
Bo oni myśleli, że po covidzie to ruszy i tak dalej, a tu tak, i koniec, nie?
Tak, a tu jeszcze granice na dodatek, nie? No lipa, lipa, nie? Straszne, no. No ale dobra, skorzystałem z okazji i wiesz, wynająłem w miarę i też fajne chłodnie, nie? Dosyć mieszkanko. Kurczę, jak ja mam sprzątać tyle tego, wiesz. Każdy ma dziewczynę, a ja nie będę tej tu brał ciągle, wiesz, na sprzątanie. <laughs> Lepiej posprzątam, nie?
Ja działam, nie?
No to dobra, to działaj, działaj, nie przeszkadza mnie.
Dobra, bardzo ci dziękuję.
No, bo się śpieszę bardzo, dobra.
Dobra, leć, bo się spieszysz, nie?
Niech palemka ładnie rośnie, przesadzona, nie trzeba nic, tylko ją, wiesz, podlewać, nie? Także my lecimy na razie, pozdrawiamy Adama i spadamy, dobra. Także słuchajcie, palemka zawieziona Adamowi, kim się przydała, bo trzymała ją przynajmniej, bo tutaj z przodu już mi się nie zmieściła, nie? Już taka duża doniczka była, żeby mi się nie zmieściła. Także Kim ją trzymała, po środku z tyłu usiadła i na coś się przydała, nie? Chociaż koleżanka, no. Także jedziemy do domu.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.